Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej prezentacji opryskiwacz marki Hardi, model Ranger dwadzieścia pięć o pojemności dwa i pół tysiąca litrów, pompa o wydatku sto dziewięćdziesiąt cztery litry na minutę, dyszel skrętny, rozwadniacz boczny o pojemności trzydzieści litrów, w zaokrągleniu, zamknięte, by się wody nie nalało, sterowanie rozwadniacza, filtr, przyłącze, sterowanie opryskiwaczem, czy pryskamy, czy ze zbiornika, wszystko sterowanie manualne, błotniki, ogłubienie uniwersalne do tej pojemności, czyli jedenaście i dwa na trzydzieści osiem, zawieszenie belki na równoległoboku, no i belka, wisienka na torcie, dwadzieścia jeden metrów, niezależnie rozkładana, pionowa, oprawy korpusu wielorozpylaczowe, oświetlenie drogowe, filtry sekcyjne, siedem sekcji, siedem filtrów, siedem sekcji, elektrozawody od sekcji, manometr, wszelkie sterowanie, zacna maszyna, marka od wielu, wielu lat na rynkach światowych, na rynku polskim. Maszyna w kompletacji z anteną G P S, także rozłączanie sekcji za pomocą sygnału G P S, wyposażona bardzo dobrze, kompletacja i szczegóły na miejscu. Zapraszamy do firmy Rolmech. Maszyna jest na oddziale na placach w Płońsku. Pamiętajcie o łapce, zapraszam do kontaktu.